Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Ja już sobie wykonałam tu linię reglanową i ile razy dodawałam? 16 razy. Jeżeli chodzi o przerabianie od tylnej nitki, żeby nie było ażurów, to i tak mamy tutaj zaznaczone oczka, które możemy łatwo policzyć, ile mamy rzędów powiększenia. Tak jak wspomniałam wcześniej, zachowujemy oczywiście 5 oczek lewych, tu mamy warkocz i tu nam właśnie się powiększa ta strona jakby naszego przodu i tyłu. Mamy również reglan rękaw. Ja mam oczywiście troszeczkę za krótką żyłkę, więc nie mogę Wam tak w pełni pokazać, żeby mi oczka nie spadły. Golf wywijany, włóczka fantastyczna, bardzo mięciutka, bardzo polecam właśnie na swetry. I teraz przejdziemy do ostrość. Za chwilę przejdziemy do zrzucania oczek rękawów i będziemy kontynuować sweter w dół. Także ja sobie przygotowałam igłę z nitką. Oczywiście można to również zrobić na druty, ale ja wolę nitkę tym razem, żeby mi druty nie przeszkadzały. I tak, tu jest mój początek. Przerobiłam 16 powiększenie i potem narzuty przerobiłam kolejny rząd z narzutami. Obecnie kawałeczek przerobiłam tu swetra od mojego początku, czyli od przodu swetra, czyli tu mam początek kolejnego rzędu i miałam oczywiście tu założony marker, czyli jestem przed markerem. I teraz ściągam marker i wszystkie oczka przerzucam na moją igłę z nitką. Wy oczywiście możecie do tego również wykorzystać druty. Złożyłam sobie niteczkę z samej włóczki na pół, żeby po prostu te oczka mi się tak nie za bardzo zmniejszyły. I normalnie przekładam sobie na nitkę. Jeżeli chcecie na drutach, to polecam właśnie druty o tej samej grubości, czyli teraz robimy na 6 mm, ewentualnie mniejsze. Nie druty większe, dlatego że te oczka wtedy mogą nam się za bardzo rozciągnąć, a nie chcemy tego, żeby była jakby odznaczona później przy przerabianiu rękawów Po prostu linia. I w ten sposób przekładamy wszystkie oczka aż tutaj przed markerem. Ok, już oczka mam przeniesione na moją nitkę. Można sobie oczywiście to jakoś zabezpieczyć, ale wydaje mi się, że nie spadnie, bo ona jest fajnie się tu trzyma. I jeżeli jeszcze chodzi o parametry, czyli mój rękaw to jest 46 oczek, 46 oczek, natomiast przód ma 70 oczek i tył ma 70 oczek. I teraz przystępuję do łączenia przodu z tyłem, czyli będziemy dodawać tutaj pod pachą będziemy dodawać jeszcze nasze oczka. I teraz musimy zrobić narzuty. Narzuty. 10 oczek narzucamy na drut. Czyli ja robię sobie w ten sposób. Pierwsze oczko. Staramy się nie zaciskać za bardzo. Drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Narzuciliśmy 10 oczek, przybliżamy nasz tutaj tył swetra i normalnie przerabiamy. Staramy się to pierwsze oczko troszeczkę bardziej zacisnąć, ale wiadomo, że ono się potem zbiegnie i przerabiamy tak, jak nam schodzą z drutu. Czyli bez narzutów już kontynuujemy nasz tył swetra. Ja powiem, że tutaj już właśnie w poprzednim rzędzie zaplatałam warkocz, więc tu już wszystko będę przerabiała tak, jak mi schodzi z drutów. Czyli tu mam oczka prawe, następnie mam oczka lewe, czyli tu mam 5 oczek lewych, 8 oczek na warkocz, 10 oczek w sumie lewych, tu 10 oczek lewych, warkocz i 5 oczek lewych. I musimy dojechać do tego markera i potem znowu przerzucamy. Także ja dokończę sobie, przyjadę sobie tutaj i pokażę jeszcze raz, jak przerzucić oczka z rękawa.
No i jestem już przy kolejnym rękawku. Zostało mi jeszcze tylko jedno oczko do przerobienia na prawo. Ściągam marker i znowu przekładam wszystkie moje oczka z rękawa na niteczkę. W ten sposób właśnie nie przeszkadzają nam druty przy pracowaniu teraz na przodach i tyłach swetra, czyli przerabianiu go w dół. Wy oczywiście na długość sami sobie dobierzcie, kochani. Ja mam ten sweter, który robiłam dla siebie. On był tak przed pas, taki troszeczkę krótszy, do na przykład spodni z wysokim stanem, do spódnicy z wysokim stanem. No i teraz będę kontynuować tutaj przekładanie oczek do momentu tutaj mojego ostatniego oczka przed markerem. Pokażę Wam za chwilę jeszcze raz narzut i przejdziemy już spokojnie. Tu już będzie praca troszeczkę monotonna, ponieważ przerabiamy tylko tak, jak nam schodzą z drutów. Oczywiście te oczka narzucone tutaj na rękaw, te 10 oczek przerabiamy jako oczka prawe. Także ja już tu sobie dokończę. I dalej będę przerabiała. Oczywiście widzę, że mi się już tu coś poplątało, ale to nic. One sobie będą tutaj odpoczywały na tej włóczce i czekały na swoją kolej, ponieważ jak skończymy już dół swetra, przejdziemy do rękawów. Oczywiście ja do Was wtedy wrócę. Markery już tutaj na rękawach mi są niepotrzebne. I teraz powtarzamy to samo, czyli narzucamy 10 oczek.
Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I przechodzimy do, tutaj już będziemy naprzód swetra. Troszeczkę zaciągam to pierwsze oczko, żeby mi za duża dziura nie powstała. I dalej kontynuuję mój tutaj sweterek. Wszystko przerabiam tak, jak nam schodzi z drutu. Oczywiście teraz w tym momencie zostały nam tylko pilnowanie tutaj tych naszych warkoczy, czyli cztery okrążenia powtarzamy, a w piątym krzyżujemy. I tak zostaje do samego końca. Zróbcie sobie na taką długość, jak chcecie, a potem przejdziemy oczywiście do ściągacza i w kolejnym odcinku właśnie pokażę, jak dalej robić. Jeżeli chodzi o ten warkocz przed ściągaczem, to musimy oczywiście skończyć po prostu na 4 rzędach bez krzyżowania. Dlatego, że w momencie, kiedy skończymy tutaj przy krzyżowaniu i będziemy chcieli zrobić ściągacz, to wówczas ten ściągacz może nam się tu marszczyć w momencie tego warkocza. Więc pamiętajmy, że musi się skończyć po prostu nasz sweterek, jeżeli chcemy już robić ściągacz, na 4 okrążeniach tylko powtarzających krzyżowanie. Także teraz już, moi drodzy, będzie z górki, czyli powtarzamy wszystko tak, jak nam schodzi robótka z drutów, czyli oczka prawe, oczka lewe, warkocz i tak do momentu, ile chcecie mieć długości sweterka. Ja do Was wrócę oczywiście, jak już będę miała wykonywać ściągacz. Tu oczywiście pamiętajmy o przerabianiu tych oczek. Tą przerwę między tutaj naszym oczkiem i pierwszym narzuconym starajmy się robić dość ciasno, ale też bez przesady, bo to wiadomo nam się później ładnie też zniweluje ta przestrzeń, którą dodaliśmy. Także serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek, oczywiście, który pojawi się już niebawem.
Sweterek mi się wydaje, że rośnie w oczach. Mam nadzieję, że będziecie zadowolone, bo to jest taki, powiedzmy, na koniec zimy, początek wiosny, gdzie jeszcze mamy chłodne dni, gdzie się ciepłe dni przeplatają z mroźnymi, z zimnymi, śnieg z deszczem. Także wydaje się mi, że idealny będzie na tą porę roku. Buziaki, pozdrawiam. Pa, pa!